Tutaj już odpowiedź drugiego pana redaktora sama przez siebie mówi. Tylko Marko Roginić nie jest do naszej dyspozycji, trenuje z zespołem, ale ma program indywidualny. Musimy jeszcze poczekać około 10-12 dni, żeby wszedł z zespołem już do treningu. Tak to cała kadra jest gotowa do meczu z Cracovią. Nie, nie możemy mówić o podcięciu skrzydeł. My jesteśmy beniaminkiem. Graliśmy na bardzo trudnym terenie, jakim jest gra z Górnikiem Zabrze. Kto zna statystyki, to wie, jak ciężko tam się gra zespołom u nich właśnie z Górnikiem na ich stadionie. Nie podcięła skrzydeł, tylko pokazała, na co musimy być przygotowani, szczególnie w tych meczach wyjazdowych, jak zespoły ekstraklasowe mogą grać i z czym będziemy się mierzyć. Zespół był bardzo dobrze przygotowany do tego meczu, ale myślę, że tutaj dużo zadecydowało te pierwsze minuty, gdzieś ta niefortunna ręka, która pomogła w kontynuacji ataku drużyny Górnika. No i na pewno ta utrata takiej pewności i ten początek dostaliśmy takiego bokserskiego gonga i z niego musieliśmy się podnieść. No ale minęło 20 minut i drugi gdzieś tam, druga sytuacja VAR i znowu bramka, dlatego Górnik miał na pewno ułatwione zadanie, raz, że ten VAR gdzieś im sprzyjał w tym meczu, a my nie mogliśmy jakby wejść spokojnie w ten mecz i ułożyć sobie tego tak, jak sobie życzyliśmy. Chociaż wiedzieliśmy, że Górnik od początku ruszy i będzie chciał agresywnie do nas doskoczyć i nie pozwolić nam budować ataków pozycyjnych. Nie ma mowy o podcięciu skrzydeł, wiemy, znamy swoją wartość, znamy swoje miejsce w szeregu w tej lidze i wiemy, że każdy mecz to jest dla nas duże doświadczenie, a dla moich piłkarzy nowe doświadczenie, które będzie procentowało z każdym meczem. No myślę, że powiedzmy tak na siłę moglibyśmy od razu tych zawodników zaangażować. Tylko że nie chcielibyśmy ze względu na to, po pierwsze, że mamy zawodników, którzy wywalczyli ten awans i którzy bardzo dobrze się prezentowali na poziomie pierwszej ligi i wychodzę z założenia, że powinni też dostać swoją szansę na poziomie ekstraklasy, tym bardziej, że większość zawodników to jest doświadczona już grupa. Po drugie, ci zawodnicy, którzy do nas dołączyli, to jest dokładnie 4 zawodników, jeden nie może jeszcze z nami trenować i ani jednego treningu nie odbył, czyli Maksymilian Sitek ze względu na te procedury koronawirus. Drugi Damian Frelek plus Milan Ludinić nie zagrali w żadnej grze kontrolnej, bo nie mogli, bo później do nas dołączyli. No i jedyny Gerko Kocic, który z nami był na obozie, ale też w pierwszym meczu nie mógł zagrać z przyczyn z drobnego urazu, takiego gdzieś tam zderzenie spowodowało, że miał mocno zapuchnięte oko, wywołane tym zderzeniem właśnie, a zagrał z kolei na nienaturalnej swojej pozycji jako defensywny pomocnik, tylko jako środkowy obrońca z Wisłą Kraków. I też nie chciałbym tych zawodników od razu z nich korzystać tak bez przygotowania, bez żadnej gry kontrolnej, bo jednak wiemy, że piłka nożna to gra zespołowa i jednak te automatyzmy, nawyki są bardzo istotne, żeby dobrze rozumieć się, a na boisku to jest ułamek sekundy i może jednak jeden błąd w komunikacji, i brak jednego automatyzmu może spowodować oczywiście stratę bramki. Wiadomo, że nawet ci zawodnicy, którzy grają długo ze sobą, są w stanie popełnić ten błąd, ale są gotowi. Możliwe, że już w meczu z Cracovią z któregoś będę korzystał, ale to na pewno będzie proces też wdrażania tych zawodników. Tak jak powiedziałem, mamy zbudowaną kadrę, są to zawodnicy, którzy mają doświadczenie w niektórych przypadkach bardzo duże. Także też no, na dzisiaj nie będziemy już tego robić tak, bo nie ma jakiegoś pożaru, tylko po prostu jest proces wprowadzania tych zawodników. Powodowało to, że chcieliśmy na Górniku Zabrze jakby rozgrywać piłkę od tyłu, chcieliśmy uciekać spod tego pressingu i moje jakby obserwacje i moje doświadczenie z tymi zawodnikami powodowało, że Dima robił to najlepiej z całej tej trójki środkowych obrońców, którą mieliśmy w pierwszej lidze. A Alek Komor jakby no, swoją postawą pokazał, że popełniał najmniej błędów w meczach ligowych i naturalnie wygrał tą rywalizację. A Dima po prostu duży, duży wpływ miało to, że chcieliśmy na Górniku właśnie nie długim podaniem, tylko kombinacyjną grą wprowadzać piłkę od tyłu i dlatego taka decyzja moja była. Nie była to też łatwa decyzja, bo różne przemyślenia były, ale na ten mecz wydawało nam się i tak uznaliśmy, że Bashley będzie tym lepszym wyborem.
No przede wszystkim na pierwsze pytanie odpowiem tak, no trzeba być bardzo skutecznym. Trzeba przede wszystkim być dobrze zorganizowanym i w obronie, i w ataku. Wykorzystać pewne minusy Cracovii, które po analizie dostrzegliśmy i będziemy chcieli tak zafunkcjonować, żeby właśnie wykorzystać to i żeby zdobyć bramkę, ale przede wszystkim, tak jak powiedziałem, no trzeba być skutecznym i w obronie, i w ataku, kiedy nie będziemy popełniać prostych błędów, takie jak nam przydarzyły się w Zabrzu, to powinniśmy być bezpieczni, a z kolei jeżeli będziemy wykorzystywać sytuacje, tak jak choćby Kamil Biliński w Zabrzu, to też powinniśmy zdobyć bramkę, dlatego bramkę czy bramki, dlatego na pewno skuteczność będzie bardzo istotna. Drugie pytanie, no na pewno muszą rozegrać mecz na bardzo trudnym terenie w Szwecji, ale tak jak mówiliśmy, no, Cracovia ma bardzo szeroką kadrę i ma wielu zawodników. Trener Probierz jest w stanie wystawić dwie jedenastki równe, dlatego tutaj na pewno może to mieć jakiś wpływ, ale nie szukałbym tutaj drogi w tym, tylko bardziej w naszej dobrej, skutecznej grze. No nie mamy nawet czasu na to, żeby gdzieś tam się tym zajmować. Trener ma na głowie dzisiejsze spotkanie z Malmö i na pewno tym najbardziej żył. Chwileczkę tylko rozmawialiśmy. Czy znajomość warsztatu? No, nie jestem na dzisiaj już tak blisko zespołu Cracovii, żeby wiedzieć, co oni tam dokładnie robią. Bardziej mogę powiedzieć, jak nasz sztab analizuje drużynę Cracovii i na co zwraca uwagę. I tutaj myślę, że to nie jest to, że bardzo dobrze się znamy, to na pewno nie jest ułatwienie. Bardziej po prostu nasza praca i nasze przygotowanie będzie decydowało i realizacja tego wszystkiego na boisku zawodników. Także tutaj tylko wszystko w naszych rękach i głowach i nogach i piłkarzy.
Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.